Witam Was bardzo serdecznie. Oto kolejny film na kanale Sajmon dwanaście. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji na kanale. Wbijamy jak najwięcej subów, już nie ma progu tysiąca, bo suby spadły, bo też aktywność na kanale spadła, ale może wróci w następnym roku, jak znajdę jakąś wenę twórcą. Na razie jest bardzo, bardzo ciężko, bo poszukuję osób do nagrywania ciekawych filmów. A w dzisiejszym odcinku po raz pierwszy chyba na kanale otwieranie kart piłkarskich. Mam tutaj przed Wami dziesięć szaszetek kart y, Topsów y, z firmy Topps Match Attax, gdzie mogą, można trafić ciekawe tutaj y, karciochy, więc bez zbędnego owijania zaczynamy. Przed Wami pierwsza paczka kart. No i co tu mamy ciekawego? Co tu mamy? Przed nami Conor Bradley. Jest bazówka zwykła, piłka z Liverpoolu. Tu mamy Erlinga Haalanda, to jest zwykły. Antoine Griezmann, Hiroki Ito. O, tu mamy piłkarza Nottingham. Morgan Gibbs-White. Tu mamy Diomande ze Sportingu. Bobby Clark z Salzburga. Tu mamy piłkę za Bolonii, Dan Ndoye, aktualnie jest piłka z Nottingham. Jest nie... Dobra, tu mamy Romelu Lukaku Steel Strike. Tak się prezentuje karta. Tu mamy Garetha Bale'a. Był piłkarz właśnie Realu Madryt. U, tu mamy Marcel Sabitzer, All Action Hero. I ostatnią kartą jest Yuri Bass. Więc bez żadnego autografu lecimy dalej. Lecimy dalej z drugą paką. Co tutaj będziemy mieli? Dobra. Tu mamy Nico Gonzalez, piłka z Manchester City. Anthony Gordon z Newcastle. Atakan Karazor ze Stuttgartu. Upamecano z Bayernu Monachium. Kle-, Klassen z Ajaxu. Niektórych nie umiem wymawiać. Herb Benfiki. Scott McTominay z Napoli. Kacper Schmeichel. Znowu powtórka jest Lukaku. O, tu mamy Magic Memories Tavernier. Tu mamy Jimeneza. I ostatni jest to Samuel Eto'o. Dobra. Otwieramy kolejną pakę.
I co tutaj się kryje? Mamy tutaj Nathan Ake, piłkę z Manchester City. Declan Rice z Arsenalu. O, tutaj mamy Celebration Winner Phil Foden. O, takie jeszcze nie mieliśmy. Congratulations. No nieźle. Tak się karta prezentuje. Phil Foden. No, nieźle. Tu mamy dalej Marcosa Llorente, Oli Watkins, Nico Schlotterbeck, piłkę z tej Celticu, Bradley Barcola. Tutaj mamy znowu Lukaku, mamy Didier Drogba. Mamy o tutaj Mohamed Salah, konteratak. Piłka z mojego ukochanego klubu, czyli Liverpoolu, Mohamed Salah. No i mamy jeszcze na końcu Toniego Kroosa. Dobra, co zabieram się, zabieram się za kolejną pakę. I co tutaj się kryje? O, mamy herb F C Porto, Jurriën Timber, Rafinha z Barcelony, Jan Oblak. Co tutaj jeszcze mamy? Cristian Romero z Tottenhamu, Malen z Aston Villa, jest Baidu z Salzburga, Kwicja Kvaratskhelia, o, Bradley Barcola w specjalnej wersji. Tutaj jest kontratak Endrick z Realu Madryt. Tu mamy Pepe. No i ostatnią kartą jest to Tosin Adarabioyo. Dobra, jeszcze nam zostało trochę pak do otworzenia. Dobra, tu mamy kolejną. I co tutaj się kryje? Gabriel Martinelli z Arsenalu, Lewis Hall z Newcastle, Pro, Proper z Rangersów, Tah z Bayernu Monachium, Grimaldo z Leverkusen, Hugo Ekitike, już aktualny piłkarz mojego kochanego Liverpoolu i aktualnie najlepszy strzelec Liverpoolu, bo łącznie do Liverpoolu po transferze ma już dziesięć bramek, więc na razie najlepszy transfer Liverpoolu. Dobrze, tu mam João Neves P S G, Di Lorenzo z Napoli. Dalej mamy Platinum Pool, Kwicja Kvaratskhelia. O, pokażcie tu kartę, zobaczcie.
Ładna karta. Kwici Kwarskiej tu odłożymy. Tu mamy dalej Donnarummę. Inaki Williams. I mamy jeszcze Lionel Messiego. Dalej otwieramy. Kolejna paka. Martin Zubimendi z Arsenalu. Adarabioyo z Chelsea. Undav ze Stuttgartu. Bellingham z Realu Madryt. Dominik Solanke z Tottenhamu. Rasmus Christensen z Eintrachtu Frankfurt. Lucas Beraldo z P S G. No tego to chyba nie przeczytam. Regeer z Ajaxu jakiś. Typu, tego nie, nie kojarzę chyba. Bo nie oglądam meczów Ajaxu. Athletic Bilbao tutaj Nico Williams. Dobra, dalej tu mamy Jana Sommera z Interu. O tu Weston McKennie kontratak, piłkę z Juve. I ostatni jest tutaj Raul. Dobrze. Jeszcze zostały nam cztery paki do końca. Więc dalej otwieramy. Dalej mamy tu Jeremy Frimpong z Liverpoolu, Enzo z Chelsea, Rodrigo z Realu Madryt, Araujo z Barcelony, Murillo z Nottingham, James Maddison z Tottenhamu, Luca Ranieri z Fiorentiny, Koopmeiners z Juventusu, znowu Nico Williams, powtórka, Adriano, Ranieri i ostatni Nuno Mendes. To mi te karty. Dobra, jeszcze trzy paki dostały. Dalej mamy tak. Jeremy Doku z City, Nick Pope z Newcastle, Ben White z Arsenalu, Jeff Chabot z Stuttgartu, Davies z Bayernu, Taylor z Ajaxu, Nikola Milenkovic z Nottingham, Moise Kean z Fiorentiny, Weston McKennie z Juve. Tu mam dalej Uuu, Platinum Pool, Alexis McAllister. O, piłkę z Liverpoolu. Hmm.
No. Ładna karciocha. Ładna karciocha. Alexisa McAllistera, piłka z Liverpoolu. Dobra, dalej tu mamy jeszcze Kobela. Tu mamy Ousmane Dembele, kontratak. I ostatnia karta to jest Grimaldo. No i dobra, zostały jeszcze dwie paki do końca. Będzie koniec tego unboxingu paczek piłkarskich. Jeśli chcecie więcej otwierania paczek piłkarskich, kart z kartami, to pod tym filmem cztery łapki w górę, taki mały próg i będzie kolejne otwieranie albo z tej Match Attax, albo jakieś karty z Premier League, albo z jakiejś innej, może, może z Ekstraklasy, z Polskiej Ligi. Zobaczymy. Dobra, dalej mam tu piłkę z Liverpoolu Ryana Gravenbercha, Savinho. Tu mamy Alexander Nubel, Marcos Llorente, Vicario, Guirassy, Karim Konate, Herb Celticu. No i tu specjalnie przechodzimy. Tu mamy Omar Marmoush, Mickey van de Ven, o, kontratak Harvey Elliott. Pokażcie mi tą kartę, to jest to jest z meczu. Teraz, jeśli się nie mylę, tak, chyba tak. Jeśli się nie mylę, to jest akcja z meczu Liverpool z P S G w Lidze Mistrzów w poprzedniej edycji, gdzie Liverpool w pierwszym meczu wygrał jeden zero z P S G po bramce właśnie Harveya Elliotta, gdzie moim zdaniem, muszę to przyznać, ale P S G dominowało wtedy. No i w rewanżu meczu P S G wygrało jeden zero, ale później w meczu było jeden jeden, ale niestety rzuty karne były bardziej fartowne dla P S G. Dobra, dalej mam tu jeszcze Pau Torresa, no i czas na ostatnią pakę. Czas na ostatnią pakę. Dalej mamy tutaj Ricardo Calafiori, herb Chelsea. Dalej mamy Edera Militao, Marc Bernal z Barcelony, Morten Hjulmand, Ezri Konsa. Dalej mamy tutaj Remo, Remo Freuler, Desire Doué. No i dobra, specjalne karty. Tu mamy Lamina Yamala, Tu mamy Dawida Raję. Ryan Gravenberch. All Action Hero. Piękny Ryan Gravenberch. To jest jeden z lepszych piłkarzy Liverpoolu. Tu zostawię sobie Gravenbercha. No i jest ostatni karta, czyli Emre Can. Więc to było tyle tego unboxingu. Łączny koszt, jaki wydałem na te dziesięć paczek z tymi kartami, to jest około sto dwadzieścia pięć złotych. Czy było warto? Dla mnie jako fan piłki nożnej i takich, e, otwierania, e, kart piłkarskich, dla mnie tak, ale każdy może mieć swoje zdanie. Więc pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji na kanale. To na tyle z tego otwierania. Jeśli chcecie więcej, mm, otwierania kart, y, paczek z kartami piłkarskimi, czy jakimiś innymi, y, kartami kolekcjonerskimi, to zostawcie cztery łapki w górę i się pojawią takie materiały. Więc do zobaczenia, trzymajcie się i narka.